Cześć, z tej strony Neutral, to kolejny odcinek z gry Shakes and Fidget i dzisiaj jesteśmy na naszym paladynie na EU1 i będziemy tutaj dopychać sobie lochy, oczywiście te lochy, które musimy jeszcze dopchnąć, czyli przede wszystkim Easteros oraz 13 piętro w strefie mroku, dlatego że jak pewnie śledziliście tą serię, to wiecie, że od około 4 leveli na 360 zaczęliśmy stopowanie lochów, natomiast oczywiście jeszcze ten Easteros oraz tą strefę mroku, 13 piętro w strefie mroku musimy dopchnąć po to, żeby zdobyć sobie tutaj pupile, przede wszystkim pupil Diabłoczort, no i oczywiście pupil tutaj z wody Poseidon, także to muszę zrobić i to spróbujemy sobie dzisiaj zrobić. Na wstępie zostawcie oczywiście kciuka w górę, w tym momencie zjeżdżajcie w dół, klikajcie tego kciuka, będzie mi bardzo, bardzo miło. Subskrybujcie z dzwonem, kto jeszcze tego nie robi, wbijajcie na Discorda, na Instagrama i na Twitcha, linki są przy piętym komentarzu oraz opisie. No i możecie pisać komentarze, jak tam wam leci majówka, dlatego że teraz mamy ten długi weekend, powiedzmy, mamy sporo wolnych dni, no i jestem po prostu ciekaw, jak tą majówkę spędzacie, możecie napisać, chętnie sobie poczytam, dlatego że wiadomo, nie było ostatnio odcinka, ostatni był bodajże w piątek, no ja też troszkę tam powiedzmy poimprezowałem, że tak powiem, zwłaszcza w niedzielę, więc troszkę jeszcze jestem taki, wiecie, dochodzę do siebie, że tak powiem, no ale tak czy inaczej lecimy z odcineczkiem. Dobrze, co tutaj na tym paladynie się pozmieniało? Przede wszystkim to, że mamy już dość mocne runki, to jest tak naprawdę jedyny powód, czemu nagrałem ten odcinek, bo jak możecie zauważyć, mamy tutaj już prawie S100, w ogóle myślałem, że już to S100 przebiłem, natomiast wczoraj na streamku ktoś mi uświadomił, że jeszcze tego S100 nie mam, już mi tutaj niewiele brakuje, dlatego właśnie jak teraz był ten event epicki, szukałem sobie tam itemków do rozmontowania, no to tutaj troszkę broni mi poleciało, co za tym idzie, te runki prawie maksymalne również mi poleciały. Jak widzicie, u siebie mamy już 58%, no i tutaj na pachołkach wojownik 50, maguś 47, Kunegunda 52, niestety nic lepszego mi nie poleciało, no ale myślę, że to wystarczy, żeby dzisiaj troszkę tych lożków ubić. W sumie to mamy ich niewiele do ubicia, no ale to był taki główny powód, czemu właśnie tutaj zdecydowałem się nagrywać ten odcinek, bo po prostu ta runa, którą miałem w broni, to było chyba 36% do tej pory, no dało mi ponad 20% więcej, więc naprawdę tutaj procenty na lożki wzrosły, do czego zaraz przejdziemy. No i tyle jeżeli chodzi o tego paladyna. Oczywiście wiadomo, stopujemy lożki, powoli tutaj wszystko idzie, już mamy prawie 4000 siły w podstawie, mamy 3,5 HP, troszeczkę sobie tą siłą w tym momencie odbiłem, no i raczej tutaj nic ciekawego się nie dzieje, wiadomo jak to wygląda. Mogę wam na szybko oczywiście przelecieć konto, mamy 15 aurę w tym momencie, mamy tutaj arenkę, no to co powiedziałem, już prawie S100, no i co, kryształ się coś tam odkłada, jeżeli chodzi o kowala. Tutaj gabinet magii to nic ciekawego. No pupilki wyglądają tak, to też wam na szybko pokażę. Teraz mieliśmy 4 dni w ogóle eventu pupili, więc też bardzo, ale to bardzo fajny buścik. Tutaj portal, może zaraz machnę, spróbujemy, może nam się uda.
Troszkę tych portali od ostatniego odcinka porobiłem, także no to jest chyba spoko, nie? Bo troszkę tam, zaraz wam zresztą pokażę, ale troszkę tam postać dostała boosta, że tak powiem. Lożków oczywiście nie ruszałem, twierdza tutaj już 20, Akademia nam się teraz buduje na 20 powoli, w tym momencie na 16. No i co? Przede wszystkim podziemie. W podziemiu już troszkę sobie tutaj docisnąłem, mamy trenera 15, chyba jego jeszcze nie miałem na ostatnim odcinku. No i przede wszystkim tutaj ten przygodomat. Przygodomat już jest na 15, no i jak widzicie, już nam się ta awka ładnie odkłada, w tym momencie 200, więc no to jest najważniejsze, żeby ten przygodomat jak najszybciej na 15 postawić i żeby ta awka już po prostu powolutku się odkładała. No i teraz mi się wrota budują na 15. Gildyjka top 2, jak widzicie, troszkę chyba się ostatnio wzmocniliśmy, takie mamy wrażenie, dlatego że no nie mogliśmy za bardzo utrzymać tego top 2, nie? W sensie ciągle było top 3, jakieś tam te walki były close, no a teraz jakąś tam delikatną przewagę czci mamy nad top 3, więc nie wygląda to wcale tak źle. Topkę wam może pokażę na końcu tego serwera, jak to wygląda w tym momencie. Tu jakieś rankingi, no to useless. No i tyle, generalnie tyle tak na szybko. Ok, zaraz wam pokażę walki, ale przede wszystkim jeszcze to, co pewnie macie w tytule, czyli kodzik. Kodzik z okazji Dnia Święta Pracy, o którym się dowiedzieliśmy wczoraj. Mianowicie jest to Labor Day podłoga 23. Zaraz wam tu pokażę, jak go użyć. Wchodzimy oczywiście w plusik obok naszych grzybków, tutaj klikamy kupon bonusowy, no i wpisujemy ten kuponik, cyk, możecie sobie przepisać, można przekopiować. Chociaż no przekopiować z filmu to tak średnio, no ale rozumiecie, o co chodzi. No i klikamy daj mi bonus i dostajemy tutaj taki krawat. Krawat, czyli po prostu naszyjnik, już wam pokazuję który. Ja oczywiście na tym koncie już go użyłem. No i to jest losowe. Możemy dostać dziurą, możemy dostać bez dziury, możemy dostać na wszystkie staty, na 3 staty, więc to jest tak na dobrą sprawę RNG, czy komuś siądzie, czy nie, ale wiadomo, nawet jak to będzie useless, to przyda się do kibla, potem do rozmontowania, więc szkoda tego nie użyć. I tu ważna informacja, działa tylko do dzisiaj do północy, bo wiadomo, no wczoraj nie było filmu, jak ktoś jest na Discordzie, polecam być, to już wiedział od samego rana, że taki kodzik jest, natomiast jak kogoś na tym Discordzie nie ma, to się dowiaduje dopiero z tego filmu. No i działa, mówię, dzisiaj do końca wtorku, dzisiaj mamy wtorek, tak, dzisiaj mamy wtorek, do końca wtorku do północy, więc jak ktoś ogląda już ten film jutro, czyli w środę, no to niestety tego kodziku sobie nie zużyje. Dobra, co ja tutaj mam dla was pozapisywane? Przede wszystkim dwa lożki sobie ubiłem jeszcze poza odcinkiem, że tak powiem, poza serią, dlatego że strasznie mnie mierziły te lochy. Jak ktoś oglądał poprzedni odcinek z Paladyna, ten wie, że bardzo tutaj no troszkę wydaliśmy grzybów, żeby to jeszcze pokonać, żeby jeszcze nam się udało to ubić, no i nie dałem rady, nie dałem rady, miałem tam dość wysokie procenty na te lochy, więc mnie to mierziło, także stwierdziłem, że tam chyba dzień później jeszcze spróbuję i udało mi się w miarę szybko te lożki ubić. Jak widzicie, tu jeszcze mieliśmy 359 level, tutaj tak samo, no i chyba dzięki tym lochom wbiłem, jak dobrze pamiętam, 360, Dzięki czemu mogłem już zacząć pełnoprawnie, że tak powiem, stopować. Dobra, tutaj pachołki zrobiło około pół HP, może przyspieszymy, no tu się ciągle niestety te walki bulkują, no ale niech będzie, żeby to obejrzeć. No i później te portale i będziemy już lecieć do lochów. Bardzo długie wstępy robię, zauważyłem zawsze, no ale wiecie, ja chcę po prostu pokazać, co tutaj się pozmieniało od ostatniego odcinka, żebyście mieli taką ciągłość serii. Dobra, tutaj dzień później portal, możemy obejrzeć, tu w dalszym ciągu 359 level nawet, więc jeszcze te lochy mi nie dały 360. Tu jakaś dobitka portalu, dobra, będziemy to razy 3, żeby tylko było, bo po prostu szkoda, no szkoda czasu, nie? Zwłaszcza, że to jest walka, no Jezu, to aż się nieprzyjemnie ogląda, powiem wam szczerze, jak się tak bugują te walki, jeszcze tu jest walka paladyna z wojownikiem, to zobaczcie, ile to trwa. O, tu nagle teraz jakieś przyspieszenie, no strasznie słabo, no czekam, aż to naprawią. Od ostatniej aktualizacji chyba się zepsuły te animacje walk, no i niestety w dalszym ciągu tak to wygląda. Tutaj 3 dni później portal, tu mamy znowu Magusia, więc to chyba w miarę szybko nam pójdzie, dokładnie fajne kryty, fajne ciosy, tutaj już 360 level dobity, cyk, lecimy dalej, teraz mamy 22 kwietnia, kolejny portal, tu też dobitka jak widzimy, no tu jeszcze miałem tą starą runę, nie? W sensie tu miałem jeszcze tą broń ze starą runą, więc nie szło to tak dobrze. Tu 27 kwietnia również jakaś dobitka, tu mamy znowu wojownika, więc też to pewnie troszkę potrwa niestety. No i wczoraj udało nam się, z tego co pamiętam, kolejny portal zrobić, ale to już zrobiłem właśnie z nową bronią, więc no poszło spoko, nie? Poszło generalnie spoko, sporo tam obrażeń z tego co widziałem zrobiłem, ale to zaraz sobie sprawdzimy. No tu fajny krytyk, tutaj no ledwo, ledwo, jak nie walimy krytów, to strasznie słabe te ciosy. No i dokładnie, wczoraj przed 20 zobaczmy sobie, prawie pół HP, to jest w ogóle jakiś zwiadek, no ale z nową brońką padło to aż miło, właśnie to jest fajne, teraz mamy już tego trenera 15, mamy tą prawie maksymalną runę u siebie, więc siada to bardzo przyjemnie. Dobra, portal do piekieł, sprawdźmy, mamy kolejnego ziomeczka, znowu wojownika, czy my go ubijemy? No nie ma opcji, nie ma opcji, nawet z nową runą nie uda nam się tego zrobić, ale dobra, lecimy, lecimy, żeby już tutaj nie przedłużać, bo tych lochów wcale nie mamy tak dużo. Przede wszystkim chłopięcy Brin, 15 loszek, no i na niego mamy 6,5%, więc bardzo, ale to bardzo dużo, także po prostu klikamy, klikamy, musimy to zrobić troszkę, no właśnie, to jest to, co powiedziałem, troszkę wam tutaj zaspoileruję, o, i kolejna maksymalna runa, Jezu, jak świetnie, dobra, tą łączną odporność wczoraj też zdobyłem, nawet jeszcze nie mając, w sumie to wiecie co, może ja tutaj reset zrobię, żeby już mi liczyło jako tą większą ilość runek, bo nie robiłem po dzisiejszym skipie, a może jakieś epiki będą lecieć, ale dobra, to jest bardzo, bardzo dobre, dlatego że My tu mamy tak, to mogę zamienić. No już mamy dwie łączne odporności, jak jeszcze nawet dobrze ich nie szukaliśmy. To zawsze pomoże w PvP, jak już będziemy mieli tego maksa. Ok, to jest spoko. No i tutaj możemy sobie w tym momencie, czy ja coś dzisiaj wrzucałem do kibla? Nie. To możemy zostawić do kotła, no i teraz do toalety, cyk, zobaczmy, klatuwa, plus 18, bardzo mało, pancerza na minus, rozmontowanko, cyk, dobra. Możemy obejrzeć od razu tą walkę, zobaczymy. Od razu wam tutaj zaspoileruję to, co już zacząłem mówić, że niestety nie zamkniemy chyba dzisiaj tego Easterosu, dlatego że na obrońcę mam not possible. Jeszcze oczywiście sprawdzę tutaj, jak dojdziemy do tego obrońcy, no ale niestety wydaje mi się, że na nim się jeszcze zatrzymamy. Zresztą nawet jak obrońcę pokonamy, to chyba na niepalną też miałem jakieś bardzo, bardzo małe procenty, 0,01 albo coś takiego, więc no jeszcze to nie będzie ten odcinek, gdzie już te lochy całkowicie skończymy, ale stwierdziłem, że go nagram, nawet jak zrobimy kilka tych Easterosów, tu tego Ramseya też powinienem pokonać, nawet jak zrobimy kilka tych Easterosów, to zawsze to tam jakiś level do przodu, zawsze troszkę więcej expa zawki i tak dalej, warto jest to po prostu zrobić. Co do mnie, bo ja was pytałem, jak tam majóweczka, jak tam wolne dni, także piszcie w komentarzu. Co do mojej skromnej osoby, że tak powiem, no mówię, w niedzielkę troszeczkę tam, że tak powiem, zaburzyłem w ogóle swoje skany postaci niestety, dlatego że od 1 stycznia dzień w dzień aż do poprzedniej niedzieli, zeszłej niedzieli w zasadzie, dzień w dzień te skany robiłem codziennie, zobaczcie, to nam też padło, no ale niestety w niedzielę, że tak powiem, nie byłem w stanie tego zrobić. No i co za tym idzie, tu w ogóle jakąś brońkę to my możemy do jakiemuś pachołkowi może dać. Tu jest nawet fajny rozrzut, zobaczmy. Plus 32, no to jest fajne, ale czy my... No i tak tu musimy coś, że tak powiem, wywalić, ale właśnie dla Kunegundy plus 25, no to się przyda, to się Kunegundzie przyda na pewno, tylko runkę zamienimy pod tego Włodka, bo tego Włodka, mimo że mamy na niego chyba 0,23%, będę chciał dzisiaj zrobić podejście i będę chciał go po prostu pokonać. Tu w ogóle nam bardzo, ale to a, ja golda nie mam. Bardzo, ale to bardzo mało nam leci niestety pomarańczowych gemów. Zobaczcie, na Kunegundzie mamy zaledwie dwa, no i tutaj nie mamy żadnych, mamy same czarne gemy na tych pachołkach, no i to też nie pomaga, żeby tego Włodka jakoś tam fajnie sobie ubić, no ale jest jak jest. Dobra, Kunegundy na razie nie ruszam, musimy pamiętać, żeby jej tą broń zaczarować, jak przejdziemy do strefy mroku. Na razie nie mam golda, bo wydałem głupio, no ale okej, kolejny nam padł, możemy go sobie jeszcze obejrzeć i lecimy do Magusia. Ten Maguś też raczej bez problemu nam siądzie. Także tak jak wam wspomniałem, u mnie niestety niedzielna przez alkohol został zaburzony ten mój tryb skanowania, już mi się totalnie odechciało, może jak tam jakoś nowy miesiąc będzie albo coś takiego, to znowu zacznę, no ale wiecie, jak już jednego dnia nie mam, to już mnie to irytuje, że nie mam takiej ciągłości po prostu, no ale niestety, no w niedzielę było ciężko, powiem wam szczerze, jak wróciłem do domku, zresztą wczoraj robiłem streama wieczorem, no i tam kto siedział na tym streamie, ten widział, jak to wyglądało, no taki był streamek dość skacowany, że tak powiem, no ale jest jak jest, no trudno.
Zdarza się, więc coś tam w tą majóweczkę, że tak powiem, skorzystałem, a wy możecie napisać, tak jak już powiedziałem, jak to wyglądało u was. Dobrze, lecimy dalej. Teraz mamy, no może te brońki powymieniam, wiecie, bo to jest, chociaż my nie mamy tego golda, no i to jest problematyczne. Skąd ja bym mógł tutaj golda wytrzasnąć? Za bardzo nie mam skąd w tym momencie, ale okej, potem się będziemy martwić, na razie lecimy dalej. Tu mamy fajny rozrzut, plus 24, tylko runkę znowu musimy zamienić, ale zrobimy to jak najbardziej. Wszystko pod tego Włodka, przygotowania tutaj delikatne, pyk, no i dobra, mamy to. No myślę, kurczę, no tutaj z kopalni to nie za dużo, przygodomatu oczywiście nie odbieram. Ile mi daje gryfosmok? 600 tysięcy, nie za dużo, ale może trochę poprzedłużamy najwyżej. Jak już nie będziemy mieli wyjścia, to najwyżej tego gryfa sobie machniemy, ok. W ogóle teraz będą maturki też swoją drogą, trochę mi się pozbierało przez to, że nie nagrywałem jakiś czas, to troszkę tych informacji dla was mi się pozbierało. Teraz będą maturki już chyba po majówce od razu, także życzę oczywiście powodzonka każdemu, kto tą maturkę będzie pisał, kto ją tam będzie zdawał. Matura nie jest ciężka, oczywiście mowa tutaj o podstawach i tak dalej. Ja się osobiście, ja w ogóle byłem tym rocznikiem, który nie miał matur ustnych, dlatego że wtedy był, wiecie, wirus na świecie i tak dalej, pandemia, więc mnie na szczęście, że tak powiem, te ustne ominęły. To chyba było dla mnie najbardziej stresujące, jak miałem mieć te ustne, aczkolwiek mówię, maturka nie jest ciężka, więc na spokojnie można ją zdać, bez żadnych tam nawet, no bez jakiegoś tam bez jakiejś większej nauki, nie? Ja osobiście się jakoś bardzo nie uczyłem do swojej matury, no i ją zdałem, nie z jakimiś wygórowanymi wynikami, że tak powiem, nie było to jakieś po 90% ze wszystkiego albo coś takiego, no ale zdać zdałem, więc nie jest to naprawdę bardzo ciężkie. Ja osobiście największy problem miałem zawsze z matematyką, z tą matematyką zawsze mi tam, wiecie, ciężko szło, więc można powiedzieć, że przed maturką się najbardziej właśnie na matematyce skupiłem, jakieś tam arkusze robiłem, jakiś w ogóle kurs sobie wykupiłem na internecie chyba za 2 dychy na miesiąc, bo to była taka stronka bardzo fajna, gdzie tam wszystkie zadania maturalne były przeanalizowane. No a wiecie, jak wygląda matura z matematyki, przeważnie zadania są jedne i te same, tylko po prostu, no co tam się zmienia? Tam się zmienia treść, nie? Tam się zmienia głównie jakieś tam dane, no ale bardzo podobne są arkusze, jeżeli chodzi o matematykę, więc jak już się nauczysz sposobu rozwiązywania tych zadań, które są na maturze, przynajmniej kiedyś tak było, bo no ja już pisałem tą maturkę 3 lata temu, jakby nie patrzeć, no to po prostu dalej ogarniasz, nie? Więc mówię, ja się najbardziej na matematyce skupiłem, na polski to chyba dzień przed z 2 godziny poświęciłem, żeby jakieś poprzypominać sobie jakieś lektury, no i na angielski to się chyba wcale nie uczyłem, jak dobrze pamiętam, no a i tak poszło mi całkiem nieźle, jeżeli chodzi o angielski, więc mówię, maturka jest łatwa, nie ma co się stresować, na spokojnie, teraz już nie ma co na ostatnią chwilę jakoś nie wiadomo jak tryhardować, mieliście dużo czasu na to, teraz żeby się tylko wyspać, iść, zdać to i nie mieć po prostu problemu.
Maturę jest, uważam, zdać dość, dość ciężko. Oczywiście wiadomo, jeżeli ktoś nie chodzi, w sensie nie zdać matury jest dość ciężko, o to mi chodziło. Natomiast mówię, jeżeli ktoś na przykład w ogóle nie chodzi do szkoły albo coś takiego, totalnie nic nie ogarnia, totalnie ma, że tak powiem, no w pupie, żeby nie mówić brzydziej, szkołę, no to może mieć problem. To faktycznie może mieć problem ze zdaniem, no ale generalnie powinno być raczej łatwo. Dobra, mamy kolejny paseczek, mamy tutaj, wiecie co, no i teraz by się przydało dla Magusia jeszcze zmienić brońkę, ale może ja po prostu sobie wrzucę to do kociołka, zmarnuję to, no ale trudno, niech będzie tak. Tu mamy te itemki już do wiedźmy poodkładane, no i może sobie dzięki temu po prostu zaczaruję, żeby nie musieć tego gryfosmoka przedłużać. Cyk i cyk. Dobra, to wszystko tak jak mówię pod tego Włodka. Ok, kolejny w tym Easterosie nam padł, super. Obejrzmy sobie. Na niego pamiętam, że było niedużo procent, bo ja w ogóle te procenty wczoraj sprawdzałem i na niego miałem chyba jakoś 0,80 albo coś takiego, więc troszkę się z nim pomęczyliśmy, no ale udało nam się go pokonać i wbiliśmy już jeden pełny level, więc mówię, zawsze to troszeczkę do przodu, bo no dość wcześnie zaczęliśmy to stopowanie, nie? Nie ma co tutaj się łudzić dość wcześnie, więc przyda się ten level po prostu z tego Easterosu. No i teraz mamy obrońcę i właśnie zobaczmy, jak to wygląda. Zrobimy tutaj skanika i jakie my mamy procenty na tego obrońcę. Wydaje mi się, że nie za duże. Wydaje mi się, że jednak niezbyt pokaźne. Dobra, mamy tak. Na Włodka mamy 0,27, więc troszkę nam się tutaj, troszkę nam wzrosło. Zaraz idziemy do tego Włodka. No ale właśnie, na obrońcę mamy not possible, czyli niestety jeszcze w tym momencie obrońcy nie zrobimy. Myślę, że zrobimy go na luzie po czerwcowym legendarnym lochu. Teraz legendarny loszek będzie na urodziny, więc myślę, że na te urodzinki go sobie po prostu zrobimy i będziemy to już mieć z głowy. No a teraz lecimy do Włodka. 0,30 niecałe procenta, bardzo malutko, ale ja tutaj będę chciał na niego troszkę grzybków wydać, żeby już chociaż to zamknąć, żeby chociaż tego pupila złapać, żeby to mieć po prostu z głowy. Nie na takich procentach się ubijało lożki, mamy Kunegundę, zmieniliśmy jeszcze tam delikatnie brońki, więc zawsze to troszkę więcej tych obrażeń. No i po prostu wiadomo, Kunegunda tutaj musi zaszaleć, musi zrobić trochę uników. Chcę na niego sporo tych grzybów wydać, żeby to już mieć po prostu z głowy. No a jeszcze tego obrońcę i tą niepalną to mówię, jakoś myślę, że dopiero w czerwcu już będę miał pewnie w 100% maksymalne runy, pozmieniam itemki na legendarnym lochu, no i wtedy raczej powinno to paść bez większych problemów, więc mówię, powodzonka z maturką, dacie radę na spokojnie, nie ma co się przejmować, bo mówię, no matury nie zdać jest giga, giga ciężko. Znałem przypadki naprawdę tragiczne, jeżeli chodzi o jakieś tam logiczne myślenie chociażby, no i tak tą maturę jakoś zdawali, więc wiecie, nie ma co się stresować, więc to kolejny wątek, majóweczka to jeden wątek i co ja wam jeszcze miałem mówić, o kodzie wam powiedziałem, aha, i jeszcze odnośnie konkursu majowego, bo oczywiście zaczął się maj, mamy teraz 2 maja, odnośnie konkursu majowego, jak dostanę informację standardowo, jak tam poszło w kwietniu, ten kodzik twórcy, jak to tam wyglądało, ile razy go używaliście, myślę, że do końca tego tygodnia powinienem już tą informację dostać, najwyżej, jeżeli nie, to tam jakoś w przyszłym tygodniu, to po prostu jak dostanę, to od razu za jeden dzień, za 2 dni, coś koło tego, zrobię wam konkursik. Na ile jeszcze nie wiem, bo mówię, poczekam na tą informację, zobaczę, czy dużo razy użyliście, czy mało tego kodziku, wtedy zadecyduję, jaki to będzie paysafe cardzik, o może tak, no ale na spokojnie, oczywiście konkursik będzie bez problemu. Teraz bardzo dużo osób w ogóle mi wysyłało screeny przez te ostatnie 3 dni, wiadomo, była promocja, więc no myślę, że w ogóle jeżeli chodzi o grzyby, to większość ludzi czeka na ten ostatni weekend miesiąca, żeby po prostu skorzystać z promocji i tam sobie to zakupić, więc no sporo było tych screenów, więc oczywiście ślicznie dziękuję, ale jakieś tam szczegóły i tak dalej to już powiem na filmie konkursowym. No i chyba tyle z mojej strony. Jeżeli chodzi o odcinki, no to ten odcinek już planowałem nagrać jakiś czas temu, więc go po prostu nagrywam, żeby tutaj progresik na Paladynie wleciał. Mam jeszcze pomysł, żeby z Magusia troszeczkę, w sensie troszeczkę, jakiś tam odcineczek nagrać, myślę, że też w miarę ciekawy, nie wiem, czy jakoś czwartek go nie spróbuję ogarnąć. No i co? I na razie tyle. Na razie niestety mamy przestój. Na razie czekamy przede wszystkim na nowy serwer europejski piąty, który myślę, że jakoś w okolicach lipca będzie. W ogóle jeżeli chodzi o mnie, to też moja aktywność na kanale i tak dalej może być teraz mniejsza, bo już mi się zaczynają powoli zaliczenia na studiach, już mamy wiadomo maj, w czerwcu już jest koniec tak jakby semestru, więc też będę miał te zaliczenia, może tych odcinków być mniej czy coś takiego. No jakbyście mieli jakieś pytania czy coś takiego, to dawajcie zawsze na Discordzie, bo na Discordzie jestem praktycznie non-stop, więc zawsze tam odpowiem, no ale mówię, tych filmów troszeczkę może być mniej, bo to już jest mój ostatni semestr, trzeci rok, że tak powiem, już go kończę, no i oprócz tego, że będę miał zaliczenia, dość sporo tych zaliczeń mi wypadło w tym semestrze, to jeszcze będę miał obronę pracy licencjackiej w lipcu, bodajże jakoś tam chyba na początku, więc no niestety troszeczkę zapiernisz będzie z tego tytułu. Dlatego mówię, może tych filmów być mniej, może tych streamków być mniej, no ale tak czy inaczej będę się starał, żeby ta aktywność była w miarę na fajnym poziomie, tak jak to do tej pory miało miejsce. Kolejna sprawa, którą... A, no i właśnie, odnośnie tego EU5, no to też nie wiem, kiedy to będzie dokładnie, O, i zobaczcie, siadło. Nie wiem, kiedy to będzie dokładnie, dużo osób mówi, że może to być właśnie lipiec, troszkę osób mówiło, że pod koniec lipca, troszkę osób mówiło, że na początku lipca. No mi by chyba bardziej pasowało pod koniec, żeby już się tak w 100%, że tak powiem, skupić. Wiecie co, tego to ja nawet nie muszę wymieniać, skoro już ubiliśmy tą strefę mroku, to i tak już mi tu pachołki nie są za bardzo potrzebne, więc dobra, po prostu to oplujemy, że tak powiem. Wolałbym pod koniec, bo ja mam chyba na początku tą obronę, skupić się na tej obronie, zrobić to, mieć to już z głowy i oczywiście wiadomo, już potem się skupić na nowym serwerku, zrobić wam fajne streamki, fajne odcinki i generalnie fajny content, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Niestety tak mi się zgrało. Oczywiście na EU5 będę na 100% startował, nawet jak nie dam rady wam zrobić takiego contentu, jaki chciałbym wam zrobić, to i tak tam wystartuję, bo to był serwer, na którym od dawna planowaliśmy grać, no i po prostu wiecie, no szkoda by było to, że tak powiem, ominąć, zwłaszcza że no mówię, teraz na praktycznie wszystkich serwerach mamy stopowanie lochów, więc ciężko jest z tym contentem, ciężko tutaj coś ustrugać, ja wymyślam różne filmy, tak jak zresztą ostatnio mogliście zauważyć, wymyślałem jakieś mity Shakesa, jakieś skróty w Shakesie, jakieś tam, no dużo takiego eksperymentalnego contentu się u mnie ostatnio pojawia. Niektóre filmy wam się bardziej podobają, niektóre mniej, no ale mówię, póki nie zaczniemy na nowej postaci, póki nie skończymy przede wszystkim stopować lochów tutaj na co niektórych postaciach, teraz oczywiście najszybciej do tego będzie miał zabójca, no na Magusiu niby już skończyliśmy, ale te lochy sami widzieliście ostatnio na odcinku, jak padają, więc no musimy po prostu czekać na EU5, musimy czekać na EU5 i tak to ogólnie wygląda. Dobra, Włodek pokonany, mamy już tutaj możliwość odblokowania pupilka z mroku, więc fajnie, jakiś tam bonusik do HP będzie. No i tyle. Zrobiłem w sumie wszystko, co planowałem na tym odcinku zrobić, nawet jakoś dużo grzybów mi na to nie poszło. Oczywiście wiadomo, chciałbym jeszcze zamknąć Easteros, ale obrońcy na razie nie ubijemy, więc dajemy sobie z tym spokój. No a tutaj wrócimy myślę jakoś po czerwcowym legendarnym lochu i wtedy już sobie na spokojnie ten Easteros zamkniemy. Bardzo nam się do tego nie śpieszy, no ale wiecie, jak to wygląda. Dobrze, czyli tak, Włodek obejrzany, wszystkie lożki, jakie dzisiaj ubiliśmy, to obejrzeliśmy. Jeszcze na koniec wam mogę pokazać topeczkę. Topeczkę, którą tutaj jedyneczkę, cyk, dobra, może coś no nie bardzo działa, ale okej, teraz niech się tutaj nam wczyta, że tak powiem, ta cała topka. O, dobra, mamy to. No i zobaczmy, jak to wygląda. Dużo się nie zmienia w zasadzie, w sensie ostatni odcinek, na ostatnim odcinku z EU1 też pokazywałem topkę, no i chyba te same osoby były w topce co teraz, czyli mamy tutaj Sevena, mamy Marksmana, mamy Zozi, mamy Namo, nie? Tak to ogólnie wygląda. Więc dużo w tej topce się nie zmienia. Dużo osób stopuje oczywiście lochy, Marksman chyba nie stopuje z tego, co widzę, bo tutaj gniecie dalej jak zły. Natomiast taki Seven, taki Zozi chyba, chociaż Zozi też ma Spory level, to w zasadzie nie wiem, czy on stopuje, czy nie stopuje, nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że tak. No tutaj Namo tak samo stopuje, więc generalnie sporo osób te lożki po prostu stopuje, więc już te levele tak szybko nie idą. Tu wiadomo, w tym momencie w topce są te osoby, które mają najwyższy poziom kopalni klejnotów, co za tym idzie, ich postać jest najmocniejsza. No tutaj Zozi mamy po 1300 około 50 gemiki, jak widzimy, tutaj Marksman to w ogóle już prawie 1400 co niektóre, tutaj Seven tak samo 1350 około, no oni wszyscy już mają kopalnię setkę, więc to jest jakby logiczne. Tutaj Namo Paladynem też około 900 te gemiki, tutaj mamy około 700, no i wiadomo, no im niżej, tym te gemy będą słabsze, chociaż tu widzimy Dreamscape około 1000 tych te gemy ma. Tutaj mamy jakiegoś Jay, szczerze mówiąc go nie kojarzę, on też ma około 700, no ale tak to po prostu wygląda. Tak to wygląda, sprawdźmy sobie jeszcze paladynów, bo zawsze się porównujemy. No Namo lochy stopuje, z 12 <laughs> leveli w ogóle ma nad nami, on ma strasznie chyba te lochy dopchane, bo no wiadomo, na tym etapie jeszcze z czystej jawki i takich pobocznych rzeczy to aż takiej przewagi nie zrobi, więc wydaje mi się, że masę tych lochów ma dopchanych, bardzo, bardzo dużo. Mamy teraz tak, kto tutaj jeszcze jest? Litkill, z tego co widzę, on ma 372, więc też chyba dalej te lożki cisnął. No my w ogóle tutaj też mamy sporo do ubicia. Gdybym ja nie stopował tych lochów, to mogę wam powiedzieć, że przede wszystkim tak, na Easteros, nie, przepraszam, na Tornado, na Sinego Gula mamy już prawie 10%, więc jakby to Tornado nam padło, potem 488, bo to też jest blok, no to już ze 100 tych tornad myślę zrobimy na luzie, to też nam da bardzo, bardzo, dałoby bardzo dużo leveli, oni pewnie to już popchnęli dalej, ale my tego robić nie chcemy, dlatego tak to wygląda. Tu mamy jakiegoś konesera 363, tu mamy 361, tu jakiś Rina Tenoi 360, o proszę bardzo, kurde, tylko nie wiem, czy ja ją ubiję, wydaje mi się, że nie, ale ej, nawet nie wiedziałem, że mi tych itemków tyle brakuje. Kurczę, no tu będzie ciężko ją ubić, bo ona ma strasznie mocne statystyki w porównaniu do nas, ale może się uda, chociaż jeden jakiś taki lucky strzał. Dobra, siedzi, ok. Tych itemków to były chyba jedyne itemy, jakich mi brakowało tutaj, czyli tych z Magusia z Tornada 500+. Dobra, fajnie, że to udało nam się zdobyć, nawet gdybym wam nie pokazywał, to bym nie znalazł. No ale dobra, tak wygląda topka, nie ma co tutaj się rozwodzić, dużo osób stopuje lochy, więc teraz po prostu jest taki przestój. Okej, ja wam ślicznie dziękuję za uwagę, oczywiście ślicznie wam dziękuję za oglądanie, wbijajcie na Discorda dla widzów, wbijajcie na Twitcha, na Instagrama. Linki są oczywiście w przypiętym komentarzu oraz opisie. Subskrybujcie z dzwonem, kto jeszcze tego nie robi. Kciuka w górę pamiętajcie, żeby zostawić. No i piszcie w komentarzach, jak tam nastawienie przed maturkami, jak tam majóweczka wam leci. Chętnie sobie poczytam, co tam generalnie u was ciekawego. Dzięki ślicznie raz jeszcze za uwagę, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!